Siostra Łucja dos Santos. Imię, które wraz z Fatimą stało się synonimem proroctw i tajemnic, wstrząsających ludzkie serca i umysły od ponad stulecia. Jej historie, pełne mistycyzmu i nadprzyrodzonych wydarzeń, wzbudzają nie tylko religijne kontrowersje, ale także skłaniają do refleksji nad przyszłością ludzkości i jej losami. Jednakże jedna z tych wizji przyciąga szczególne zainteresowanie. Przepowiednia dotycząca Polski. Wszystko zaczęło się w roku 1917, gdy trójka dzieci, pastuszków Łucja de Santos, Francisco Marto i Jacinta Marto, jak wtedy uważano, rzekomo doświadczyła objawień Matki Boskiej w portugalskiej miejscowości Fatima. Kościół katolicki po długim procesie badań uznał te objawienia za autentyczne, co przyczyniło się do rosnącej sławy siostry Łucji. Jednak to nie tylko Fatima uczyniła ją znaną na całym świecie. To właśnie wizje, które otrzymała, w tym ta dotycząca Polski, przyciągnęły uwagę milionów. W jednym z objawień, podczas których miała być z nią Matka Boska, siostra Łucja otrzymała zadanie. Ty zostaniesz tu przez jakiś czas. Jezus chce posłużyć się tobą, aby ludzie mnie poznali i pokochali. Chciałabym ustanowić na świecie nabożeństwo do mojego niepokalanego serca. Te słowa stanowią fundament dla niezwykłych proroctw, które miały wstrząsnąć nie tylko Polską, ale i światem. W jednej z najbardziej znanych scen siostra Łucja przekazała, że Polska będzie kluczowym graczem w nadchodzących wydarzeniach. Mimo globalnej katastrofy, której świat będzie świadkiem, Polska wyjdzie z niej mocniejsza i wspanialsza. Od niej będzie zależała przyszłość Europy, a nawet cały świat będzie musiał podążyć za jej przykładem.
Przepowiednie siostry Łucji to więcej niż tylko mistyczne wizje. To scenariusze, które wydają się mieć niebagatelny wpływ na przyszłość całej ludzkości. Jedno z najbardziej niepokojących proroctw dotyczy Polski, kraju, który według siostry Łucji ma odegrać kluczową rolę w nadchodzących wydarzeniach. Będzie jedynym krajem, który wyjdzie z niej mocniejszy i wspanialszy. To od Polski będzie zależała przyszłość Europy. W niej rozpocznie się odrodzenie świata poprzez ustrój, który stworzy, poprzez nowe prawa, zgodne z prawem Bożym. Te słowa brzmią niczym zapowiedź epokowego przełomu, który być może zmieni bieg historii. Ale co to oznacza dla Polski? Czy rzeczywiście jest ona przeznaczona do odegrania tak ważnej roli w nadchodzących wydarzeniach? Czy to tylko wytwór ludzkiej wyobraźni, a może rzeczywiście objawienia z nieba? Kościół katolicki uznał te objawienia za prawdziwe, dlatego powinniśmy je jako takie traktować. Jednakże analizując słowa siostry Łucji, trudno oprzeć się wrażeniu, że przyszłość Polski ma odegrać kluczową rolę w kształtowaniu nowego porządku świata. Ale jak Polska może stać się światowym liderem w kontekście globalnej katastrofy? Jak może wydźwignąć się na wyżyny, stając się mocniejsza i wspanialsza? Może odpowiedź tkwi w historii Polski, kraju, który przez wieki zmagał się z wojnami, okupacjami i cierpieniem. Może to właśnie te doświadczenia sprawią, że Polska będzie miała siłę przewodzenia innym narodom w czasach próby. Zaznała wystarczająco dużo krzywd, niesprawiedliwości, zbrodni i bezprawia. Te słowa siostry Łucji brzmią jak opis dramatycznej historii Polski, która zrodziła się z walki o wolność i godność. Ale czy Polska rzeczywiście będzie wierna prawu Bożemu, jak przewiduje siostra Łucja? Czy te słowa będą kierować jej losami w przyszłości? Czy Polska stanie się symbolem moralnej siły i odporności w obliczu zagrożeń? Analizując obecne wydarzenia i tendencje, trudno nie dostrzec pewnej ironii w słowach siostry Łucji. Polska, kraj, który przez wieki walczył o swoją niepodległość i prawo do samostanowienia, może rzeczywiście odegrać kluczową rolę w kształtowaniu nowej rzeczywistości opartej na wartościach moralnych i etycznych.
Jednakże, czy te proroctwa rzeczywiście się spełnią? Niezależnie od odpowiedzi, jakiej byśmy jednak nie udzielili, wizje te pozostają niezwykle inspirujące, a ich wpływ na religijne i kulturowe rozważania jest niepodważalny. Czy Polska rzeczywiście stanie się przewodnikiem dla innych narodów w dążeniu do ustroju opartego na wartościach Bożych? Czy te proroctwa rzeczywiście spełnią się? Czy też pozostaną jedynie fragmentem Bożego planu, w którym człowiek nie chciał uczestniczyć? Odpowiedzi na te pytania mogą ukrywać się w samej przyszłości i w decyzjach, jakie my, ludzie, lub inaczej my, Polacy, w tym konkretnym przypadku podejmujemy. Nie ulega wątpliwości, że wizje siostry Łucji pozostaną źródłem nieustającej debaty i refleksji nad losem Polski i całego świata. Ale nie ulega też wątpliwości, że my jako Polacy mamy szansę współpracować z Bożym planem w zakresie poznania i pokochania Maryi i jej niepokalanego serca. A tak się składa, że dzisiaj, 3 lutego 2024 roku, jest pierwsza sobota miesiąca, czyli właśnie to nabożeństwo, które jest centralnym punktem objawień fatimskich.